W poprzednich rolkach prześledziliśmy zmiany rysów twarzy z męskich na żeńskie i z żeńskich na męskie, a także oceniliśmy dwie twarze z perspektywy postrzegania płci. Podsumowujemy zatem cztery badania. Ponieważ męska metamorfoza rysów przebiega od portretu numer jeden do osiemnastu, zaś kobieca od końca, musimy zrobić odbicie lustrzane jednej z osi. Odwróćmy kobiecą. I od teraz będę posługiwać się numeracją z ankiety męskiej, czyli tej, która zaczyna się od męskiej twarzy. W tym momencie możemy już nałożyć na siebie słupki, aby móc porównać wyniki ankiet. Na słupkach widać, że przedział dziesięć do trzynastu był najczęściej wybieranym przez respondentów, ale już w przedziale sześć dziewięć wrażenia mocno się zmieniają i różni się to w zależności od cech dymorficznych twarzy początkowej. Można wysunąć wniosek, że któreś portrety z tych przedziałów sześć dziewięć oraz dziesięć trzynaście są graniczne dla postrzegania u większości osób. Sporządziłam więc dwie małe ankiety pomocnicze i do nich wybrałam portret dziewiąty oraz jedenasty. Dziesiątka za mało moim zdaniem różniła się od dziewiątki. Okazało się, że rysunek dziewiąty w ankiecie indywidualnej wykazuje niemal ambiwalentne wrażenia z delikatną przewagą wrażeń po stronie linii męskich. Natomiast jedenastka dla znacznej większości respondentów jest już mocno kobieca, co sugeruje, że największe zmiany wrażeń zachodzą na poziomie portretów dziewięć dziesięć. Poszerzmy jednak ten przedział do zdjęć osiem jedenaście dla celów porównawczych. Przyjrzyjmy się im zatem. Zauważcie proszę, że między ósemką a dziewiątką prawie nie zmieniają się rysy. Jedynie linia karku i szyi staje się bardziej delikatna. Między dziewiątką a dziesiątką zmienia się głównie linia włosów, nikną całkowicie cienie w dolnej części twarzy, które mogły sugerować ślady zarostu, oraz wypełniają się policzki i zaokrąglają się kości policzkowe, które na rysunku jedenastym mają już wyraźnie bardziej miękką linię, podobnie zresztą jak żuchwa. Na portrecie jedenaście w stosunku do rysunków poprzednich podnoszą się też brwi i zmienia się okolica oczu. Jak już wspomniałam, ankieta ma swoje ograniczenia. W opisie pod rolką wypisałam część z nich. To jest podstawowa wersja filmu. Jeśli interesuje Was bardziej szczegółowa analiza wyników i opis zmian rysów, albo po prostu chcecie wesprzeć moją pracę, możecie wykupić dostęp do rozszerzonego filmu. Link znajduje się w moim bio. Serdecznie zapraszam.